Dzień dobry. Dziękuję tutaj Angelowi za te miłe słowa. Gratuluję wygranej tutaj na naszym terenie. Tak jak żeście Państwo widzieli, piłka nożna jest prostą grą. Wystarczy być skutecznym w trzech, czterech sytuacjach, które się stworzy. No i mecz się wygrywa. Dobrze zorganizowany zespół Piasta z tyłu liczył na kontry. Takie kontry przy naszym rozkojarzeniu, szczególnie na początku meczu, no i pod koniec meczu, no nie ma co ukrywać. Czy to było rozkojarzenie, czy to było brak koncentracji. Myślę, że będziemy musieli to sobie na spokojnie yy, wszystko yy, roztrząsnąć, żeby coś takiego nie miało miejsca. Bramka stracona yy, ze Śląskiem w dziewięćdziesiątej minucie, no to wszystko świadczy o tym, że pomimo tego, że ta gra nasza wygląda, wygląda przyzwoicie, bo to nie można powiedzieć, że, że nie graliśmy tego, co do tej pory. Gramy to, co do tej pory. Gramy, stwarzamy sytuacje, jesteśmy stroną, która chce grać w piłkę, no ale niestety skuteczność nasza znowu zawiodła nas dzisiaj. No i wynik jest taki, jaki jest. Przegraliśmy mecz, to nie znaczy, że spuszczamy głowy i teraz będziemy tylko myśleli o porażkach tych, które nam, nas dotknęły w tych ostatnich dwóch meczach. Jesteśmy już teraz myślą przy Podbeskidziu i będziemy tylko wszystko robić, żeby na Podbeskidziu wywieźć taki wynik, który pozwoli nam pracować dalej, tak jak do tej pory pracowaliśmy nad jakością naszej gry. No szczególny, no oczywiście, że szczególny, przede wszystkim derby, lokalne derby yy, z, z przeciwnikiem, który, tak jak zauważyłeś, Andrzej, ma tam troszeczkę cząstki mnie yy, w, w tym, w tym zespole.
Especial para nosotros.
Yy, no ale ja teraz skupiałem się tylko i wyłącznie na Górniku i na moim zespole, który przyszło, przyszło, przyszedł zmierzyć się z Piastem.
Yo tengo parte de Piast de Piast tengo parte para nosotros equipo y para
Wygrał Piast. Ja już pogratulowałem Piastowi, co wcale nie znaczy, że nie chciałem, żeby było odwrotnie, a wręcz, a wręcz no, jak, jeśli mógłbym, to bym sam mm, pobiegał jeszcze, no ale nie mogę.
No puedo para, para quería que ganó.
No cóż, no, gratuluję, no i tyle.